Dzień dobry, a wieczór przyjdzie wieczór. Już mamy na szczęście już coraz dłuższe dni, więc bardzo się cieszymy. Dłuższe dni, mamy jasną wystawę, bardzo klarowną, fajną, czystą, przestrzenną, świetlistą w naszej Galerii Delfiny Grzegorza Mroczkowskiego. Urodzony 1 maja, dobrze mówię, 1 maja, super.
Ja drugiego.
No. We Włocławku, tam w Bydgoszczy licealnie się podkształcał w liceum plastycznym, potem Akademia Sztuk Pięknych.
I malował fajans.
Mów do. Więc bardzo się cieszymy, że mamy w naszej galerii i co więcej, daję chyba głos profesorowi Stanisławowi Czeszkowskiemu. On go tu wprowadził, niech teraz mówi.
No właśnie, to taki Ania obowiązek przede mną postawiła, ale ja ten obowiązek,
Bo my artyści.
ja z wielką radością ten obowiązek przyjąłem, jako że profesora Grzegorza Mroczkowskiego bardzo lubię jako artystę i bardzo szanuję jako artystę i bardzo lubię jako człowieka. To, co widzimy na wystawie, to jest typowy jego charakter i jako człowieka, i jako artysty. Grzegorz jest człowiekiem bardzo stonowanym, bardzo uśmiechniętym, bardzo radosnym. Znany jest we wszystkich środowiskach ze swojego radosnego śmiechu. Nie będę teraz prosił go o powtórzenie tego, ale Ale on to robi bardzo z tego i właśnie tę radość, ten spokój widać na jego obrazach. Widać na jego obrazach również pochodzenie artystyczne artysty, autora Grzegorza Mroczkowskiego. Tu widać rękę wielkiego mistrza Gierowskiego. Ta jego geometria, specyficzna dla Mroczkowskiego geometria, ta cichość, ta łagodność, ten uśmiech, to właśnie jest między innymi wywiezione od pracowni, od ręki mistrza z Akademii Sztuk Pięknych. Grzegorz znany jest również przede wszystkim w sferach artystycznych, sferach technicznie interesujących się sztuką, jako ten, który zna się doskonale na technikach malarskich. To on na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, przepraszam, to ze wzruszenia. <laughs> To on na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie uczy studentów wszelkich technik malarskich, malarstwa na papierze, na płótnie, malarstwa architektonicznego na ścianie. Z kolei ze mną ja mam z nim przyjemność pracować na Akademii Pedagogiki Specjalnej. I właśnie to, co tutaj oglądamy, to jest specyficzne malarstwo. Ja namawiałbym Państwa do przyglądania się temu malarstwu i z daleka, i z bliska. Bo z bliska się jeszcze więcej widzi niż z daleka. To jest jego technika, którą on się posługuje w swoim malarstwie, gdzie sam do malowania przygotowuje farby, pigmenty, mieszając z białkiem jajecznym i właśnie to tylko taką, z białkiem, żółtkiem, to tylko taką techniką można uzyskać takie efekty, jakie widzimy na jego obrazach. Dla mnie zupełnie nową rzeczą, którą widzę tutaj w galerii, to są jego malowania na papierze. To są zupełnie tak, jakbyśmy się uczyli, jak przypominamy sobie pierwszych literek pisania, kaligrafii. Tak on właśnie kaligrafuje na tym papierze swoje geometryczne wzory różne. One są jednocześnie wzorami, a jednocześnie mają pewien posmak w związku z realizmem. Jeśli przyglądam się na te wielkie płótna, to odnajduję tutaj I ziemię, i niebo, i łąki, i lasy. To wszystko na jego obrazach można zobaczyć. Właściwie tyle mogę powiedzieć od strony artystycznej. Od strony towarzyskiej to już powiedziałem, że go lubię. <laughs> I życzę dalszej pracy, dalszej owocnej pracy. I bardzo się cieszę, że Galeria Delfiny, co chciałbym tutaj zauważyć, przyjęła do swojego grona pana profesora Grzegorza Mroczkowskiego. Dziękuję Państwu.
Chciałem też Państwa bardzo serdecznie dzisiaj powitać. Jak to bywa, cieszę się wszystkim, że znowu krok do przodu zrobiliśmy tym kolejnym wernisażem. Tym bardziej, że jak mówił pan profesor i przyjaciel nasz Staś Trzeszkowski w swojej laudacji, jest to piękne malarstwo, i o którym ja nie mogę mówić, bo ja naprawdę nie znam się na sztuce. Byłem kibicem przez dziesiątki lat małżeństwa z Delfiną, twórczynią tej galerii i wspaniałą artystkę, byłem kibicem. I to kibicowanie mnie, dziennikarzowi, ekonomiście i prawnikowi, dało bardzo dużo, ale to jeszcze nie jest wiedza. Raczej dało wrażliwość. I to, ponieważ również fascynuje mnie fizyka, zwłaszcza fizyka kwantowa, ta wrażliwość na dzieła takie jak właśnie pana profesora Grzegorza Mroczkowskiego, ta wrażliwość mówi mnie, że właśnie między fizyką a prawdziwą sztuką nie ma różnicy w sensie odczuwania, odkrywania tajemnic.
Nie, nie, nie.
Ja bardzo króciutko dwa słowa. Nasłuchałem się tyle dobrych rzeczy o sobie, że coś mnie zaskoczyłeś. Myślę, że na wyrost oczywiście to wszystko.
Nie.
Bo znamy się w miarę dobrze, ale widujemy się bardzo rzadko w szkole.
Prawda.
Może dlatego masz takie dobre zdanie o mnie. No, chciałbym ci podziękować, to tym bardziej, że jak człowiek słyszy dobre słowa od starszego kolegi po fachu, a jednocześnie od konkurencji, no to tym bardziej to jest budujące. Także dziękuję bardzo. No tutaj porównania do fizyki były jak najbardziej dla mnie przyjemne, ponieważ wydaje mi się, że każdy artysta posługujący się właśnie takim językiem, jakim ja tutaj staram się pokazywać, jakby szuka tego samego co fizyk tak naprawdę. Ja tutaj nie widzę jakichś różnic, tak? Oczywiście fizyk potrafi to z działaniami matematycznymi opisać, a my opisujemy to właśnie językiem malarstwa, także wydaje mi się, że dochodzimy ciągle do tego samego, tylko innym językiem.
Ja bym tylko chciał dodać to, że właściwie Państwo chyba się orientują, że te moje obrazy bym chciał opisać, tak? Znaczy opisać, tylko powiedzieć, że ja maluję pejzaże tak naprawdę, a że te pejzaże tak są przeze mnie widziane, to jakby to chyba
I przestraszyłeś tym Ignacego.
Tak, i to, że one są takie, a nie inne, to jakby pokazują raczej mnie, a nie ten pejzaż, który ja widzę, tak? Także to jest jakby rzecz, która określa bardziej mnie niż to, co mnie otacza. Cieszę się, że tutaj jestem w tej galerii, także ja chciałem przede wszystkim podziękować za to, że zostałem tutaj zaproszony. Oczywiście za pomoc Ani Trochim, za to, że pomogła mi tak pięknie powiesić te obrazy, bo była zdecydowana i wiedziałem, że nie mam tutaj za bardzo dużo manewrów, które wprowadzają pewien chaos, tak?
Zdecydowanie. Jeżeli źle, to na mnie zwala, wiadomo.
Nie, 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 jest dobrze, dlatego wolę właśnie podeprzeć się autorytetem też koleżanki po fachu, która wie, jak w tej galerii powiesić obrazy, żeby one były dobrze czytelne. Także dziękuję bardzo i dziękuję też sponsorom za poczęstunek, który jest w sali obok. Także zapraszam wszystkich do oglądania i do konsumowania.
Tak?
Czy można coś powiedzieć?
Ja to nie mam takich. A ja nie tak wiesz, no ja wychodzę z założenia, że to nie ręka, to odrastą, jak coś źle ukroję coś tam.
Ale to było strzyżenie samodzielne.